This video was made possible by Brilliant, a math and science problem-solving website that makes learning fun and rewarding.
W genealogii moralności Nietzsche porównuje uczucie urazy do toksyny lub choroby, ponieważ uważa, że uraza jest przeciwna życiu i rozwojowi.
In On the Genealogy of Morals, Nietzsche compares the feeling of resentment to a toxin or an illness, because he believes that resentment is anti-life and anti-growth. This is a sentiment I agree with, and it's an idea I want to explore for myself.
Jest to sentyment, z którym się zgadzam i jest to pomysł, który sam chcę zbadać. Dlaczego żywimy urazę?
Why do we become resentful?
Co się dzieje, gdy żywimy urazę?
What happens when we become resentful?
I jak możemy zapobiec temu, by nie żywić urazy?
And how do we prevent ourselves from becoming resentful?
Oto niektóre z pytań, z którymi chcę się zmierzyć i które chcę zgłębić w tym eseju.
These are some of the questions I want to grapple with and explore in this essay.
Zacznijmy więc od początku.
So let's start at the beginning.
Skąd bierze się uraza?
Where does resentment come from? Finn, a twenty-eight-year-old man, is resentful towards women as a whole.
Finn, dwudziestoośmioletni mężczyzna, ma urazę do kobiet jako całości, ale nie zawsze tak było.
But he wasn't always this way.
Jak się tutaj znalazł?
How did he get here?
Frustracja.
Frustration. A lot of pent-up frustration.
Dużo stłumionej frustracji.
But how did this frustration accumulate?
Ale jak ta frustracja się nagromadziła? Odrzucenie.
Rejection. For years, Finn has approached women that he perceived as beautiful and asked them out on dates.
Przez lata Finn podchodził do kobiet, które postrzegał jako piękne i zapraszał je na randki. Za każdym razem otrzymywał odpowiedź odmowną.
And every single time, he received a no.
Dlaczego?
Why?
Jedna mogła myśleć, że jest nieatrakcyjny, inna mogła być już zajęta, inna mogła po prostu nie być zainteresowana, a jeszcze inna mogła myśleć, że jest przerażający i tak dalej.
One might have thought he was unattractive. One might have already been taken. One might have simply not been interested. One might have thought he was creepy, so on and so forth.
Każda kobieta miała swój własny powód.
Every woman had her own reason.
Ale Finn odebrał odrzucenie bardzo osobiście.
But Finn took the rejection very personally.
Dlaczego?
Why?
Zastanów się, czy wszystkie odmowy traktujemy osobiście?
Think about it. Do we take all rejections personally?
Jeśli poproszę kogoś nieznajomego o podwiezienie, czy wściekam się, jeśli odmówi?
If I ask a stranger for a ride, do I get mad if they say no?
Jeśli podchodzę do kogoś i mówię, daj mi trochę pieniędzy, czy czuję się urażony, jeśli odmówi?
If I go up to someone and say, give me some money, do I become resentful if they say no? If I try to flap my arms and fly, do I become resentful at the world for not giving me wings?
Jeśli próbuję machać rękami i latać, czy obrażam się na świat za to, że nie daje mi skrzydeł?
I only become resentful if I feel you're blocking me from what I'm entitled to.
Obrażam się tylko wtedy, gdy czuję, że blokujesz mi to, do czego mam prawo.
The key word here is entitlement.
Słowem kluczowym jest tutaj roszczenie. Finn wierzy, że kobiety są przedmiotami, do których ma prawo, a ich brak poddania się, brak uległości, wyrażanie własnej autonomii i wolności jest zagrożeniem dla jego postrzeganego prawa.
Finn believes women are objects that he's entitled to, and their lack of surrender, their lack of submission, expression of their own autonomy and freedom is a threat to his Perceived entitlement.
Tak więc odrzucone roszczenie prowadzi do frustracji, a nagromadzona frustracja prowadzi do urazy.
So rejected entitlement leads to frustration, and accumulated frustration leads to resentment.
Tak więc przekonanie stojące za niechęcią,
And so the belief behind resentment, if I'm going to put it simply, is this: you shouldn't be in my way.
za urazą, jeśli mam to ująć w prosty sposób, jest następujące. Nie powinieneś wchodzić mi w drogę.
Resentment builds when I believe you're preventing me from receiving what I'm entitled to.
Uraza narasta, gdy wierzę, że uniemożliwiasz mi otrzymanie tego, do czego mam prawo.
The resentful eye is always looking for someone to blame.
Urażone oko zawsze szuka winnego. Więc co się dzieje, gdy czujemy urazę?
So what happens when we become resentful?
Jak powiedział Nietzsche, uraza jest antyżyciem i antywzrostem.
Like Nietzsche said, resentment is anti-life and anti-growth.
I niestety wiele razy widzieliśmy historie takie jak Fina w prawdziwym życiu.
And unfortunately, we've seen stories like Finn play out in real life many times. The resentful want to annihilate that which they resent.
Urażeni chcą unicestwić to, do czego żywią urazę. Chcą zniszczyć to, co ich zdaniem blokuje ich przed uzyskaniem tego, na co zasługują.
They want to destroy the thing they think is blocking them from getting what they believe they deserve.
Uraza to w najlepszym przypadku gra, w której wygrywa się i przegrywa.
Resentment is at best a win-lose game. One person has to lose so the other can win.
Jedna osoba musi przegrać, aby druga mogła wygrać. Ale częściej uraza jest grą przegrana, przegrana.
But more often, resentment is a lose-lose game.
Uczucie urazy nie jest przyjemne, więc jeśli je w sobie noszę, to już przegrywam.
The feeling of resentment doesn't feel good, so if I carry it with me, I'm already losing.
A jeśli działam w oparciu o moje urazy, to jest to strata dla ludzi, na których działam.
And if I act on my resentments, it's a loss for the people who I acted out on. So how do we prevent ourselves from becoming resentful?
Jak więc możemy uchronić się przed urazą? Aby rozbroić wszelkie urazy w umyśle, ta idea musi być prawdziwa.
In order to diffuse all resentment in the mind, this idea has to be true.
Istnieje miejsce na tym świecie i droga do tego miejsca dla każdego, której nikt nie może zaprzeczyć, z wyjątkiem samego siebie.
There is a place in this world and a way to that place for everyone which can't be denied by anyone except for themselves.
Innymi słowy, nie jest możliwe, aby ktokolwiek naprawdę stanął ci na drodze.
In other words, it's not possible for anyone to truly get in your way. That's the idea that would have to be true for resentment to never build up in the mind.
To idea, która musiałaby być prawdziwa, aby uraza nigdy nie narastała w umyśle.
If we return to the example of Finn, this may mean that he believes, no matter how many times he's rejected, that there's a right person out there for him.
Jeśli wrócimy do przykładu Fina, może to oznaczać, że wierzy on, że bez względu na to, ile razy został odrzucony, że istnieje dla niego odpowiednia osoba.
And there's a way to find and connect with that person, but he just hasn't found the right way yet.
I jest sposób, aby znaleźć i połączyć się z tą osobą. Ale on po prostu nie znalazł jeszcze właściwego sposobu.
And now you may be wondering, is it true?
A teraz możesz się zastanawiać, czy to prawda? Czy istnieje miejsce na tym świecie i droga do tego miejsca dla każdego, której nikt nie może zaprzeczyć, z wyjątkiem samego siebie?
Is there a place in this world and a way to that place for everyone which can't be denied by anyone except for themselves?
Czy mogę skonstruować eksperyment naukowy, aby udowodnić, że to prawda?
Can I construct a scientific experiment to prove that it's true?
Jak wyglądałby taki eksperyment?
What would that experiment look like?
Wróćmy do naszego przykładu.
Let's return to our example.
Wyobraź sobie, że Finn przeżywa całe swoje życie, a ostatniego dnia mówi: to była prawda.
Imagine Finn lives out his whole life, and on the very last day, he says, "It was true.
Była tam kobieta dla mnie i zajęło mi to trochę czasu, ale znalazłem do niej drogę.
There was a woman for me out there, and it took a while, but I did find my way to her.
Nikt nie stał mi na drodze oprócz mnie samego.
No one was Ever in my way but myself. So in this scenario, Finn has proved the belief true.
W tym scenariuszu Finn udowodnił, że przekonanie jest prawdziwe.
Now let's consider the alternative.
Rozważmy teraz alternatywę. Finn przeżywa całe swoje życie, a ostatniego dnia mówi: to fałsz.
Finn lives out his whole life, and on the very last day, he says, "It's false.
Na tym świecie nigdy nie było kobiety dla mnie.
There was never a woman for me in this world.
Nigdy jej nie znalazłem i to nie ja jestem winny.
I never found her, and I'm not the one to blame.
Winne są kobiety i mężczyźni, z którymi się wiążą.
Women are to blame, and the men they choose to be with.
To oni stoją mi na drodze.
They're the ones in my way.
Świat jest winny mojej porażki.
The world is to blame for my failure." In this scenario, has Finn proved the belief false?
Czy w tym scenariuszu Finn udowodnił, że to przekonanie jest fałszywe?
No.
Nie. A co jeśli właściwa dziewczyna istniała, ale on po prostu nigdy jej nie znalazł?
What if the right girl did exist, but he just never found her?
Co to wszystko oznacza?
So what does all of this mean?
Wcześniej powiedziałem, że to przekonanie musi być prawdziwe, aby oczyścić umysł z urazy.
Earlier, I said this belief had to be true to clear the mind of resentment.
Że istnieje miejsce na tym świecie i droga do tego miejsca dla każdego, któremu nikt nie może zaprzeczyć z wyjątkiem siebie samego.
There's a place in this world and a way to that place for everyone, which can't be denied by anyone except for themselves.
Jest to przekonanie, które możesz udowodnić w swoim życiu, ale nigdy nie możesz udowodnić, że jest fałszywe.
And this is a belief that you can prove true for your life, but you can never prove it false.
Myślę, że ostatecznie oznacza to, że uraza jest wyborem.
And I think that means, ultimately, that resentment is a choice. And this is a point I really want to hammer home.
I to jest punkt, który naprawdę chcę wbić głęboko do głowy. Kiedy czytasz manifesty ludzi takich jak Finn, ludzi, którzy robią naprawdę okropne rzeczy dla świata, możesz zobaczyć, że są urażeni.
When you read the manifestos of people like Finn, people who do really atrocious things to the world, you can see they're resentful.
I często mówią coś, co sprowadza się do tego, że sprawy mogłyby potoczyć się inaczej, gdybyś ty, świecie, nie wzbudzał we mnie urazy.
And they often say something that amounts to, things could have been different if you, the world, didn't make me resentful. And I think this part is false.
Myślę, że ta część jest fałszywa. Nikt nie może sprawić, że poczujesz się urażony.
No one can make you resentful.
Musisz zdecydować, czy świat ma dla ciebie miejsce, miejsce, którego nikt oprócz ciebie nie może ci odmówić, a następnie musisz poświęcić całe swoje życie na te poszukiwania.
You have to decide whether the world has a place for you, a place which no one can deny you but yourself. And then you have to dedicate your whole life to that search. And at the end of your life, you can say that you never found that place, but you can never say that it didn't exist, because it's impossible to prove that it doesn't exist.
A pod koniec życia możesz powiedzieć, że nigdy nie znalazłeś tego miejsca, ale nigdy nie możesz powiedzieć, że ono nie istniało. Ponieważ nie da się udowodnić, że nie istnieje. Możesz też odrzucić ideę, że jest dla ciebie miejsce na tym świecie i możesz poczuć urazę do ludzi, którym tw- który, którzy twoim zdaniem stają ci na drodze.
Or you can reject the idea that there's a place for you in this world, and you can become resentful towards the people you think stand in your way.
Ale wtedy musisz być ze sobą szczery. To jest wybór, którego dokonujesz dla siebie.
But then you have to be honest with yourself. This is a choice you are making for yourself.
Nikt nie może wzbudzić w tobie urazy oprócz ciebie samego.
No one can make you resentful but you. Resentment arises from a voluntary abandonment of faith in the world, a voluntary abandonment of hope.
Uraza wynika z dobrowolnego porzucenia wiary w świat, dobrowolnego porzucenia nadziei. I chociaż mówiłem o urazie w bardzo konkretnym kontekście, mogłem użyć setek różnych przykładów.
And although I talked about resentment in a very specific context, I could have used hundreds of different examples.
Mógłbym napisać o kobiecie, która czuje urazę do mężczyzn, o szefie do pracownika, o pracowniku do szefa, o rodzicach do dzieci, o dzieciach do rodziców i tak dalej.
I could have written about a woman who becomes resentful towards men, or a boss to their employee, or an employee to their boss, or a parent to their kid, or a kid to their parents, and so on.
Wierzę jednak, że mechanika urazy działa tak samo we wszystkich sytuacjach.
But I believe the mechanics of resentment operate the same in all situations.
Dobrowolne porzucenie wiary w świat prowadzi do roszczeń, odrzucone roszczenia prowadzą do frustracji,
A voluntary abandonment of faith in the world leads to entitlement. Rejected entitlement leads to frustration, and an accumulation of frustration leads to resentment.
a nagromadzenie frustracji prowadzi do urazy. Tak więc kluczem do powstrzymywania niechęci jest nigdy nie tracić nadziei w świat.
So the key to stopping resentment is to never lose hope in the world. So let me leave you with this.
Pozwólcie więc, że zostawię was z tym.
From nineteen forty-two to nineteen forty-five, Viktor Frankl was imprisoned in various concentration camps.
W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do czterdziestego piątego Viktor Frankl był więziony w różnych obozach koncentracyjnych. W tych latach nie tylko stracił wolność, ale także ojca, matkę i żonę.
In these years, not only had he lost his freedom, but he lost his father, his mother, and his wife to these camps.
Widząc wokół siebie okrucieństwo, upokorzenie i okrucieństwa, Frankl, Frankl miał wszelkie powody, by stracić nadzieję.
Witnessing all the cruelty, humiliation, and atrocities around him, Frankl had every reason to lose hope, but he never did.
Ale nigdy tego nie zrobił. W rzeczywistości w swojej bestsellerowej książce Poszukiwanie sensu przez człowieka napisał, że wszystko można odebrać człowiekowi oprócz jednej rzeczy, ostatniej z ludzkich wolności, wyboru własnej postawy w danych okolicznościach, wyboru własnej drogi.
In fact, in his best-selling book, Man's Search for Meaning, he wrote, quote, "Everything can be taken from a man but one thing, the last of the human freedoms, to choose one's attitude in any given set of circumstances, to choose one's own way." He reaffirmed the idea that even in the worst of circumstances, when all seems lost, we can still hold on to hope, and we still retain a power that no one, and I mean no one, can rob us of.
Potwierdził ideę, że nawet w najgorszych okolicznościach, kiedy wszystko wydaje się stracone, wciąż możemy trzymać się nadziei i wciąż zachowujemy moc, której nikt, i mam na myśli nikt, nie może nas okraść.
Even in the darkest situations, we hold the light within us that can ward off the all-consuming shadow of resentment.
Nawet w najciemniejszych sytuacjach mamy w sobie światło, które może odeprzeć wszechogarniające cienie urazy, ale musimy zdecydować się wykorzystać to światło i nie poddawać się cieniowi.
But we have to choose to harness that light, and we have to choose not to surrender to the shadow.
Jak zawsze, jest to tylko moja opinia, zrozumienie i interpretacja niektórych pomysłów Nietzschego, a nie rada.
As always, this is just my opinion, understanding, and interpretation of some of Nietzsche's ideas, not advice.
Jeśli podobał Ci się ten film, proszę rozważ polubienie tego filmu. A jeśli szukasz innego filmu Nietzschego do obejrzenia po tym, polecam obejrzenie mojego filmu Nietzsche strzeż się ludzi grających ofiarę.
If you liked the video, please consider liking the video. And if you're looking for another Nietzsche video to watch after this one, I recommend watching my video, Nietzsche, Beware of People Playing the Victim.
Link do niego umieszczę w opisie poniżej i w prawym górnym rogu ekranu.
I'll put a link to it in the description below and in the top right of the screen right now.